Górnik Zabrze jest w dobrej dyspozycji. Jedziemy, jedziemy tam pokazać się z jak najlepszej strony. Wiadomo, że utrzymanie w naszym przypadku jest bardzo, bardzo ciężkie i praktycznie mamy nikłe szanse, żeby się utrzymać, więc jedziemy pokazać się jak najlepszej strony, pokazać wszystkim i, i naszym kibicom, że potrafimy grać piłkę, potrafimy wygrywać, także chcemy przygotować się jak najlepiej, pojechać i zagrać dobry mecz. Wszyscy razem bronimy, wszyscy razem atakujemy, więc tutaj wiadomo, że błędy będą się przytrafiać. W ostatnim meczu, w szalonym meczu moim zdaniem, bo i też mogliśmy wygrać, też mogliśmy przegrać w końcówce, więc czasami troszkę szczęścia brakuje, troszkę zimnej krwi u nas i chociaż w ostatnim meczu mogliśmy też szybciej strzelić drugą bramkę, może nie stracić tej, którą straciliśmy i może ten wynik byłby inny i teraz pojechalibyśmy na Zabrze troszkę w innych nastrojach, troszkę z inną motywacją. E, także no, przede wszystkim musimy zagrać solidny mecz, być blisko siebie i przede wszystkim wykorzystywać sytuacje, które mamy.